Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, witam Was serdecznie w ten przepiękny poranek niedzielny. Mam do Was serdeczną prośbę. Sprawdzajcie proszę na stronie programy akademiagry.pl. Zwracam się tutaj do wszystkich, którym należy się wyszukiwarka pół gola za darmo. Od rana 3 osoby prężnie dodają dostępy, także pierwsze kilkaset osób już ma dostęp. Wystarczy zalogować się na stronę programy akademiagry.pl i zobaczycie tutaj na liście, że będzie taka zakładka pół gola half time. Także po kliknięciu wyskoczą Wam mecze i mam nadzieję, te mecze dzisiaj również będą wygrane. Także korzystajcie, zarabiajcie, kośmy dziada ile tylko wlezie. Słuchajcie, coś Wam pokażę. Wczorajsze tsunami i już dostałem od Was kilkadziesiąt maili pod tytułem Robert, czyli to jednak się dzieje? Tak, to się dzieje, tak jak Wam cały czas mówię. Sezon zimowy to sezon zimowy. Widzicie po flash scorze z samego rana, ile jest tak naprawdę do tak zwanego zagrania, ile jest meczy w ogóle w danym dniu. Więc jak meczy jest mało, to były i po 2-3 spotkania. Co fajne, często, gęsto wchodziły wszystkie. Pytaliście się mnie nieraz, czy będą takie dni, jak były kiedyś, że 46 meczy, 44 trafione. Tak, takie mecze najprawdopodobniej, takie dni. Będzie takich dni prawdopodobnie bardzo dużo jeszcze przed nami. Zobaczycie, jak ruszą teraz te ligi wszystkie. Zobaczcie, już wczoraj wyszukiwarka wypluła 15 spotkań. Szkoda tych przełożonych, nie trafiła tylko jednego, ale każdy, kto jest w onepass Premium, jak popatrzy dokładnie na ten mecz, no to wie, że już widząc taki mecz powinna mu się zapalić przynajmniej różowa lampa, pomarańczowa może będzie ładniej brzmiało. No nie weszło, trudno, takie życie, piłka nożna. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy już wieczorem. Trzymajcie się i tak jak wam mówię, sprawdzajcie, bo 3 osoby od samego rana, dziś, jutro, pojutrze i każdy po kolei dzień będą dodawały te osoby do wyszukiwarki na pół gola, także odświeżajcie sobie co jakiś czas programy akademiagry.pl. Trzymam kciuki, żeby dzisiaj był komplecik. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, strzałka, hej!